O, jadę właśnie kolejką linową e, z Trapani do Erice i <coughs> z poziomu morza z zero metrów wyjeżdżamy na siedemset dwadzieścia metrów w górę. Zobaczcie, jaka faza. W tych kolejkach to jest niezłe, niezłe buły są. A ja sobie teraz piwko otworzę. <laughs> Ale psychopata. Ale psychopata. La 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 la. Piwko w kolejce se wypiję. Proszę bardzo, mam piwko. Hej, Allah! dziesięć minut ma potrwać jazda, <clears throat> także akurat wypiję. Zdrówko, moi drodzy, ja zasłużyłem, bo jestem mega zmęczony. Przejdźmy się taką boczną uliczką. Zobaczcie, wszyscy, wszyscy chodzą tymi samymi uliczkami głównymi. A tutaj jest pusto. No. Zobaczcie, jaki kościół biały cały. Białe malowidła, białe rzeźby. Jeszcze coś innego niż zwykle. No i jak wam się podoba wycieczka po Erice? Bo mnie bardzo. Naprawdę fajna, piękne miasto. Można się poczuć, jakby się człowiek przeniósł daleko, daleko w czasie, wstecz. Naprawdę super. Idę właśnie teraz na główny zamek, na najwyższą skałę w mieście. O, o. A tutaj mamy kolejny, o, fucking niesamowity kościół za mną. No, tu, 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 tu. Taki widok.
No i mamy zamek na najwyższym wzniesieniu w mieście. Zobaczcie, jak to wygląda, jakie to jest w ogóle stare mega. Idziemy tam na górę teraz. Przed nami brama wjazdowa do Erice. Jedna z dwóch. Właśnie rozbiłem się namiotem z takim widokiem na miasta, wioski, ulice w dole. One wszystkie są siedemset metrów poniżej mnie. Powyżej mnie pięćdziesiąt metrów jest miasto. A ja śpię na półce skalnej, jednej z wielu. Tam z przodu jest czarno, ponieważ tam jest Morze Śródziemne, a tutaj jest mój namiot. No i tutaj jest, o, takie skały są. Mnie osłaniają, więc nikt mnie stąd nie ma praktycznie szans zobaczyć, że tu śpię. Dzień dobry. To mój ostatni poranek na Sycylii. Jutro rano będę już we Włoszech kontynentalnych. W nocy strasznie szalał wiatr. Cały czas wieje, jak widzicie, macha mi namiotem. Mm, trochę dość kiepsko spałem, także znowu będę lekko przymulony i zmęczony. Ale cóż, to tutaj, tutaj się nie, nie dało porządnie napiąć tego namiotu, bo piasek jest. Także i tak cieszę się, że stoi. Okej, moi drodzy, także mam wypisane kartki, właśnie idę na pocztę je wysłać. Wielkie dzięki za wsparcie, za to, że oglądacie mój kanał i mam nadzieję, że odcinki Wam się podobają. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górę, o jakimś komentarzu, no i oczywiście subskrypcji. I czekajcie na kolejne przygody, bo tych wkrótce będzie niemało i na razie nie zamierzam przestawać. Także pocztówki już do Was lecą. Dzięki. Czekam właśnie na odjazd autobusu, który mam za dwie godziny niecałe. Wszedłem sobie usiąść nad brzegiem morza, bo tu jest cicho, spokojnie.
No i oczy- oczywiście nie mogło zabraknąć piwka, takiego malutkiego. Jedziemy do Palermo. Dzisiaj żegnam się już z Sycylią. No ale to nie koniec przygody, z tego względu, że e, jeszcze dziesięć dni tak naprawdę czeka mnie podróży po Włoszech. Tym razem od Rzymu aż po północ. Także jeszcze będzie wiele się działo, wiele przygód na mnie czeka. Jestem już w porcie na trzy godziny przed wypłynięciem mojego promu do Neapolu. E, szukam właśnie kasy, gdzie muszę się odprawić e, i, do, i już będę chyba mógł w sumie wchodzić na pokład, sobie zająć jakieś miejsce. Mam ten magiczny papierek. Idę na pokład statku, zajmuję sobie jakieś fajne miejsce. Nie chcę mi się tutaj po prostu w tym mieście spędzać więcej już czasu. Jak widzicie, już ustawia się kolejka samochodów. Pewnie niedługo zaczną wpuszczać. Oto mój statek Excelsior. Duży, no nie? Gigantyczny jest. Także idziemy się okrętować i płyniemy. I wchodzimy na pokład. Woo! Proszę bardzo, schody ruchome na, na statku. No i tutaj jeszcze mamy normalnie baseny. Można by sobie popływać, ale teraz przez kowida nie można. Więc idziemy na pokład wyżej. Taka łazienki tutaj są. No i to, czego szukałem, czyli prysznic. No i wypływamy z portu. No i dopłynęliśmy do Neapolu. Godzina szósta trzydzieści jest. I zaraz wam coś pokażę. Tam z tyłu Wezuwiusz. Piękny wschód słońca mamy. Szkoda, że nie gdzieś, nie gdzieś na morzu, no ale o, za to będę wcześniej w Rzymie, bo powinienem zdążyć na ten pociąg o ósmej dwadzieścia.